Cztery najgorsze witaminy, których nigdy nie powinieneś przyjmować i cztery, które musisz przyjmować codziennie. Jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat, prawdopodobnie powiedziano ci od lat, że przyjmowanie witamin każdego ranka jest jedną z najmądrzejszych rzeczy, które możesz zrobić dla swojego zdrowia. Trochę pigułki dla twoich kości, druga dla twojego serca, może jeszcze jedna za energię. Proste, prawda? Ale oto szokująca prawda. Większość seniorów nigdy nie słyszy. Niektóre z bardzo witamin, które połykasz każdego dnia, może faktycznie sprawić, że jesteś słabszy, mgły, a nawet chory. Badania kliniczne pokazują, że niektóre suplementy, te same reklamowane jako must have dla seniorów, mogą faktycznie podnieść się w organizmie napięcie wątroby, usztywnianie tętnic, a nawet podnieść ryzyko udaru mózgu lub uszkodzenia nerwów. A oto kopnięcie. To nie rzadkie, egzotyczne pigułki. Są codziennymi witaminami siedzącymi w prawie każdym gabinecie medycznym seniorów. Czemu? Ponieważ w miarę starzenia się nasze ciała się zmieniają. Wątroba nie filtruje już toksyn tak skutecznie. Nerki nie mogą wypłukać nadmiaru, jak kiedyś. Nerwy i naczynia krwionośne stają się bardziej kruche. Tak więc, co kiedyś było zdrowe w wieku czterdziestu lat, może przekształcić się w cichą pułapkę zdrowotną w wieku sześćdziesięciu pięciu. W tym filmie narażymy cztery witaminy, których nigdy nie powinieneś brać po sześćdziesiątym. I równie ważne, cztery witaminy, które powinieneś przyjmować codziennie, aby chronić swój mózg, wzmocnić mięśnie, a nawet przedłużyć swoje życie. I zaufaj mi, będziesz chciał pozostać do samego końca, ponieważ witamina numer jeden została naukowo powiązana z trzydziestoma sześcioma procentami niższym ryzykiem zgonu ze wszystkich przyczyn. To nie jest hype, to trudne dane. Więc chwyć butelkę suplementu, sprawdź etykietę i dowiedzmy się, czy pigułki, które bierzesz każdego ranka, naprawdę pomagają żyć dłużej lub powoli odprowadzając swoje zdrowie. Najgorsza witamina numer cztery, witamina A, forma retinolu, dobry facet, który zmienia się toksycznie po sześćdziesiątym. Witamina A. Na powierzchni brzmi jak bohater. Lekarze mówią, że to dobre dla twoich oczu, skóry, a nawet twojego układu odpornościowego. I to prawda we właściwej formie i właściwej kwocie. Ale oto, czego większość seniorów nie zdaje sobie sprawy. Po sześćdziesiąt zbyt dużej ilości witaminy A w postaci retinolu, syntetyczna wersja znaleziona w wielu multivitaminach i suplementach na bazie wątroby, może cicho zbudować w twoim systemie i zamienić się w truciznę. W przeciwieństwie do rozpuszczalnych w wodzie witamin takich jak C lub B, które wypłukają się przez mocz, witamina A jest rozpuszczalna w tłuszczu. Oznacza to, że twoje ciało przechowuje go w wątrobie i tkankach tłuszczowych.
A problem polega na tym, jak się starzejesz, twoja wątroba spowalnia, więc nie może również przetwarzać nadmiaru. Twoja dystrybucja tłuszczu zmienia, co zmienia sposób przechowywania witamin. Witamina A, którą przyjmujesz dzisiaj, nie odchodzi jutro. Zgromadza się jak powolny kaptur wypełniający kubek, aż się przepłynie. Ukryte niebezpieczeństwa. Z biegiem czasu to nagromadzenie może powodować objawy wielu seniorów błędu, po prostu starzenia się. Sucha skóra i kruche włosy, zawroty głowy i niewyraźne widzenie, ból stawów i sztywność, ciągłe zmęczenie. Ale to się tam nie zatrzyma. Przegląd w European Journal of Clinical Nutrition z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wykazał, że seniorzy z nadmiarem witaminy A mieli o dwadzieścia pięć procent większe ryzyko migotania przedsionków, nieregularne bicie serca, które dramatycznie zwiększa ryzyko udaru po sześćdziesiątym piątym. Innymi słowy, co wygląda jak nieszkodliwa pigułka witaminowa, może cicho zwiększać ryzyko zagrażającego życiu zdarzenia. Ile jest za dużo? Jeśli twój multiwitamina lub suplement zawiera więcej niż siedemset mikrogramów dziennie dla kobiet lub dziewięćset mikrogramów dla mężczyzn z palmitatu retinolu lub siatkówki, jesteś już w strefie zagrożenia. I wiele suplementów starszych nad tym rozdziel, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Bezpieczna alternatywa. Oto dobre wieści. Nie musisz całkowicie rezygnować z witaminy A. Twoje ciało nadal go potrzebuje, ale w bezpiecznej formie zwanej beta-karoten, znalezionej naturalnie w słodkich ziemniakach, marchewkach, szpinach i jajach. Twoje ciało przekształca ją w witaminę A tylko wtedy, gdy jest to potrzebne. To oznacza brak ryzyka przedawkowania. Pomyśl o beta-karotenu jako samoregulującym się zbiorniku paliwa. Wypełnia się tylko wtedy, gdy twoje ciało jest naprawdę niskie. Z drugiej strony retinol utrzymuje napełnianie zbiornika, aż się rozla, a uszkodzenie się zaczyna. Dolna linia, jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat, sprawdź swoją etykietę suplementu dzisiaj. Jeśli widzisz retinol lub palmitat retinylu, czas przemyśleć. Zastąp go prawdziwymi źródłami żywności i pozwól swojemu ciału zdecydować, ile naprawdę potrzebuje. Ponieważ po sześćdziesięciu latach pozostanie zdrowe nie polega na nakładaniu więcej tabletek. Chodzi o wybór odpowiednich w odpowiedniej formie. Najgorsza witamina numer trzy. Suplementy żelaza, wzmacniacz energii, który płonie po sześćdziesiątym. Kiedy większość ludzi myśli o żelazo, w przeciwieństwie do wody rozpuszczalnych witamin, żelazo nie jest łatwo wypłukane. Zamiast tego jest przechowywany w wątrobie, sercu i trzustce. Z biegiem czasu, kiedy dodajesz więcej żelaza na górze tego, co już ma twoje ciało, nie znika. Buduje się jak rdza na starym rurze, powoli korodując od wewnątrz. Dlaczego żelazo staje się niebezpieczne z wiekiem? Mężczyźni przestają tracić żelazo po dojrzewaniu, a kobiety przestają po menopauzie. Oznacza to, że naturalny odpływ żelaza zniknął.
Chyba że masz utratę krwi z operacji, wrzodów lub zdiagnozowanego stanu, prawdopodobnie nie jesteś niedoborem. Dodatkowe żelazo siedzi tylko w narządach powodujących stres oksydacyjny, gdzie niestabilne cząsteczki uszkodzić komórki i przedwcześnie starzyć się tkanek. Badanie z dwa tysiące osiemnastego roku, opublikowane w Badaniach i Terapii Alzheimera, powiązało nadmiar żelaza z wyższym ryzykiem demencji. Inne badania pokazują, że napędza choroby serca, uszkodzenia wątroby, a nawet niektóre nowotwory. A oto kopnięcie: bardzo niewielu seniorów naprawdę potrzebuje żelaza suplementów. Ciche objawy przeciążenia żelaza. Straszna część, żelazna toksyczność, się nie ogłasza. Objawy są niejasne i często mylone z po prostu starzenia się, bólu stawów i sztywności, przewlekłego zmęczenia, które nie poprawia się z odpoczynku, problemów z pamięcią lub mgłą mózgu, kołatania serca lub nieregularne bicia. Ale za kulisami ta dodatkowa pigułka energetyczna może faktycznie szkodzić twoje serce, wątrobę i mózg. Dlaczego multiwitaminy pogarszają? Wiele popularnych starszych multiwitamin nadal zawiera żelazo. Mimo że większość starszych dorosłych nie potrzebuje tego i układając, że na szczycie żelaza bogatych pokarmów, takich jak czerwone mięso, fasola i ufortyfikowanych zbóż, tylko dodaje paliwo do ognia. Co robić zamiast tego? Oto mądrzejsze podejście. Sprawdź swoje etykiety. Jeśli twoja multiwitamina zawiera żelazo, a lekarz nie zdiagnozował niedoboru, nadszedł czas, aby się przełączyć. Uzyskaj test. Poproś lekarza o test nasycenia ferityny w surowicy lub testu nasycenia transferowego. To pokazuje, czy twoje poziomy żelaza są rzeczywiście zbyt wysokie. Wybierz Senior Free multiwitaminy specjalnie zaprojektowane, aby uniknąć przeciążenia. Zrównoważyć swoją dietę. Nadal dostaniesz dużo żelaza naturalnie z chudego mięsa, fasoli i zielonych liściastych, bez nakładania dodatkowych suplementów. Dolna linia. Żelazo jest niezbędna, gdy jesteś młody i regularnie traci krew. Ale po sześćdziesiątym roku życia twoje ciało nie potrzebuje dodatkowego. W rzeczywistości może cicho przyspieszyć starzenie się, osłabić pamięć i obciążyć serce. Zanim więc wyskakujecie kolejną pigułkę zwiększającą energię, pamiętajcie, co kiedyś było pomocne. Może stać się szkodliwe, jeśli organizm już go nie potrzebuje. Twoja energia po sześćdziesięciu nie pochodzi z suplementów żelaza. Pochodzi z ochrony narządów, zmniejszenia stanu zapalnego i dawania organizmu tylko to, czego naprawdę wymaga. Najgorsza witamina numer dwa – suplementy wapnia. Bezpiecznik kości, który może uszkodzić twoje serce.
Od dziesięcioleci seniorom mówi się jedno. Jeśli chcesz silne kości, bierz wapń każdego dnia. Jest w reklamach telewizyjnych, broszurach lekarzy i prawie każdej multiwitaminy zdrowia kości na rynku. Ale oto szokująca prawda. Suplementy wapnia, zwłaszcza gdy przyjmowane samotnie, mogą wyrządzić więcej szkód niż dobre po sześćdziesiątym. Problem z suplementami wapnia. Kiedy jesteś młody, twoje kości zachowują się jak gąbki, z łatwością moczą wapń. Hormony i czynniki wzrostu mówią swojemu ciału dokładnie, gdzie go wysłać. Ale po sześćdziesiątym roku system spowalnia. Twoje kości przestają skutecznie wchłaniać wapń. I całe to dodatkowe wapnie, które połykasz, to nie tylko znika. Podróżuje do niewłaściwych miejsc. W twoich tętnicach, gdzie utwardza naczynia krwionośne i zwiększa ryzyko zawału serca. W twoich stawów, gdzie przyczynia się do sztywności i bólu, do tkanek miękkich powodujących kalcyfikację, że twoje ciało walczy do odwrotu. Przegląd dwa tysiące szesnastego w Journal of the American Heart Association potwierdził zagrożenie. Seniorzy, którzy przyjmowali suplementy wapnia, mieli o dwadzieścia dwa procent większe ryzyko chorób serca. Tak więc, gdy myślałeś, że chronisz swoje kości, możesz faktycznie osłabiać serce, ciche objawy przeciążenia wapnia. Na początku znaki wydają się nieszkodliwe. Problemy trawienne, takie jak wzdęcia i zaparcia, bóle w stawach, zmęczenie i słaba koncentracja. Ale z czasem przeciążenie wapnia może oznaczać ukłucie, większe ryzyko udaru lub zawału serca, kamienie nerkowe, bolesne i powtarzające się, zaburzenia wchłaniania składników odżywczych, blokujące cynk, żelazo i magnez. I okrutna ironia, twoje kości mogą w ogóle nie stać się silniejsze. Dlaczego samodzielne przyjmowanie wapnia nie zawodzi? Oto tajna większość firm suplementów ci nie mówi. Wapń nie może działać prawidłowo bez swoich partnerów. Witamina D trzy pomaga w wchłanianiu wapnia do krwiobiegu. Witamina K dwa kieruje wapń do kości i trzyma go z dala od tętnic. Magnez równoważy wapń, więc nie twardnieje tkanek. Jeśli tena suplementacji, zawsze przyjmuj wapń w połączeniu z tymi witaminami. Przenieś swoje ciało. Ćwiczenie ciężarowe jest równie ważne jak wapń dla siły kości. Sprawdź swoje spożycie. Jeśli twoja multiwitamina daje pięćset do tysiąca miligramów dziennie i już jesz pokarmy bogate w wapń, możesz to przesadzać. Dolna linia, wapń jest niezbędna, ale nie w taki sposób, w jaki powiedziano seniorów. Samodzielnie suplementy wapnia mogą zatkać tętnice, sztywne stawy i podnieść ryzyko chorób serca. Prawdziwe zdrowie kości pochodzi z równowagi. Uzyskanie wapnia z całej żywności, łącząc go z D trzy, K dwa i magnez i utrzymując aktywność organizmu.
Po sześćdziesiąt nie chodzi o nakładanie więcej tabletek. Chodzi o upewnienie się, że składniki odżywcze idą dokładnie tam, gdzie należą, do twoich kości, a nie twoich tętnic. Najgorsza witamina numer jeden, wysokiej dawki witaminy B sześć, wzmacniacz energii, który cicho uszkadza nerwy. Kiedy większość ludzi słyszy witaminę B sześć, uważają nieszkodliwe. To rozpuszczalne w wodzie, pomaga w energii, wspiera nerwy. Więc w czym problem? Oto szokująca prawda. Po sześćdziesiąt wysokie dawki B sześć mogą rzeczywiście zatruć twój układ nerwowy. Dlaczego B sześć staje się ryzykowny po sześćdziesięciu latach? W przeciwieństwie do większości witamin z grupy B, które twoje ciało łatwo wypłuka, B sześć zachowuje się inaczej. Kiedy przyjmowane są w wysokich dawkach, buduje się w tkance nerwowej. Z biegiem czasu ta akumulacja staje się neurotoksyczna, powoli uszkadzając bardzo nerwy, które ma chronić. Seniorzy są szczególnie narażeni, ponieważ ich wątroba oczyszcza toksyny wolniej, a ich nerwy są już bardziej kruche. Badanie z dwa tysiące siedemnastego roku w neurologii wykazało, że starsi dorośli przyjmujący suplementy wysokiej dawki B sześć mieli podwójne ryzyko objawów uszkodzenia nerwów w porównaniu do tych, którzy pozostali w bezpiecznych granicach. Objawy, które wyglądają jak starzenie się. Oto dlaczego większość seniorów nie łapie problemu. Objawy toksyczności B sześć wyglądają niemal identycznie jak normalne starzenie się lub nawet starzenie się, mrowienie w rękach i stopach, drętwienie lub pieczenie doznań, słaba równowaga i częste upadki, osłabienie mięśni i zmęczenie, mgła mózgu, która czuje się jak starzenie się. Ale prawdziwy winowajca może w ogóle nie być wiekiem. Może to być toksyczny poziom witaminy B sześć. Pułapka dawkowania. Oficjalny bezpieczny górny limit witaminy B sześć wynosi sto miligramów dziennie. Ale oto haczyk. Wykazano, że nawet pięćdziesiąt miligramów dziennie w długich okresach powoduje toksyczność u osób starszych. Wiele formuł wsparcia nerwowego i wzmacniaczy energii na rynku zawiera od stu do dwustu pięćdziesięciu procent dziennego limitu w jednej porcji. Stoisz z codzienną wielowitaminą i ufortyfikowaną żywnością i możesz być nieświadomie przedawkować każdego dnia. I w przeciwieństwie do innych niedoborów, które są łatwe do naprawy, uszkodzenia nerwów z zbyt dużej ilości B sześć mogą trwać miesiące, nawet lata, aby odzyskać. W niektórych przypadkach uszkodzenie może być trwałe. Co powinieneś zrobić zamiast tego? Trzymaj się źródeł żywności. Ciecierzyca, tuńczyk, indyk, banany i zbóż ufortyfikowanych zapewniają wszystkie B sześć, których potrzebujesz bezpiecznie.
Poznaj swoją prawdziwą codzienną potrzebę. Seniorzy wymagają tylko około jeden i pół miligrama dla kobiet i jeden i siedem miligramów dla mężczyzn. Sprawdź swoje suplementy. Jeśli twoja formuła multiwitaminowa lub nerwowa ma więcej niż pięć do dziesięciu miligramów B sześć na porcję, nadszedł czas, aby się przełączyć. Test przed uzupełnieniem. Zapytaj lekarza o badania krwi A B sześć, jeśli się martwisz. Nie bierz wysokich dawek na wypadek. Dolna linia, witamina B sześć, nie jest zła. W rzeczywistości jest to niezbędne, ale zbyt wiele może cicho okraść cię z mobilności, równowagi i niezależności. Po sześćdziesiątym roku życia twoje ciało potrzebuje tylko tyle, aby utrzymać zdrowe nerwy, a nie mega dawki, które je wypalają. Jeśli brałeś dodatkowe B sześć dla wsparcia energetycznego lub nerwowego, może to być czas, aby cofnąć się, sprawdzić etykiety i wybrać bezpieczniejsze źródła żywności. Bo prawda jest taka, że jeśli chodzi o B sześć, więcej nie jest lepsza. Więcej może być niebezpieczne. Od niebezpieczeństwa do obrony muszą dokonać seniorów zmiany. Więc tam masz cztery witaminy, które mogą wyglądać nieszkodliwe na etykiecie, ale po sześćdziesięciu może cicho osłabić ciało, zapalić narządy, a nawet uszkodzić nerwy. Ale oto zachęcająca część. Unikanie niebezpieczeństwa to tylko połowa bitwy. Prawdziwym kluczem do kwitnienia po sześćdziesiątym roku jest nie tylko wycinanie niewłaściwych suplementów. To napędza twoje ciało właściwymi. Prawda jest taka, że niektóre witaminy i składniki odżywcze nie tylko trochę pomagają. Mogą przywrócić siłę, chronić serce, ostrzyć pamięć, a nawet przedłużyć żywotność. I w przeciwieństwie do szkodliwych, które właśnie pokryliśmy, te następne cztery są wspierane przez jedne z najsilniejszych badań w zakresie zdrowia seniorów dzisiaj. W rzeczywistości jedna z nich była powiązana z trzydziestoma sześcioma procentami niższym ryzykiem zgonu ze wszystkich przyczyn. Więc teraz przekręćmy stronę z tego, czego nigdy nie powinieneś brać, do tego, co musisz wziąć codziennie, jeśli chcesz pozostać. Magnez. I trudna część, często nawet nie wiesz, że brakuje, dopóki twoje ciało nie zacznie wysyłać sygnałów, że możesz pomylić się, że tylko się starzejesz. Pomyśl o tym. Kłopoty ze snem, skurcze mięśni w nocy, niewyjaśnione zmęczenie, nawet nieregularne bicie serca. Wielu seniorów odstrasza je jako normalne części starzenia. Ale badania pokazują, że są to klasyczne objawy niedoboru magnezu. Dlaczego magnez ma znaczenie po sześćdziesiątym? Magnez jest zaangażowany w ponad trzysta reakcji biochemicznych w organizmie. Utrzymuje twoje serce rytm stały. Pomaga kontrakt mięśni i płynnie się zrelaksować. Wspiera funkcję nerwów i aktywność mózgu. Reguluje czułość cukru we krwi i insuliny. Wzmacnia kości, pracując z wapniem i witaminą D.
Ale oto problem. W miarę starzenia się nasze ciała naturalnie wchłaniają mniej magnezu z jedzenia. Ponadto powszechne leki dla seniorów, takie jak tabletki na ciśnienie krwi, leki refluksu kwasowego lub diuretyków, faktycznie odprowadzanie magnezu z systemu. Oznacza to, że nawet jeśli jesz przyzwoitą dietę, szanse są, że twoje poziomy spadną po roku. Ukryte ryzyko niskiego magnezu. Badanie z dwa tysiące osiemnastego roku w składnikach odżywczych wykazało, że niedobór magnezu u osób starszych wiązał się z pięćdziesięcioprocentowym wyższym ryzykiem migotania przedsionków i nieregularnym biciem serca, które zwiększa ryzyko udaru mózgu. Zwiększone ryzyko demencji i utraty pamięci, większe szanse na rozwój cukrzycy typu dwa, wyższe poziomy przewlekłego stanu zapalnego, które przyspieszają starzenie się. Nic dziwnego, że lekarze nazywają magnez jednym z najbardziej niedocenianych składników odżywczych dla seniorów. Jak uzyskać magnez we właściwy sposób? Dobre wieści, przywracanie poziomu magnezu może zmienić twoje zdrowie. Seniorzy, którzy korygują niedobory, często zgłaszają spanie głębiej, mniej skurcze mięśni i niespokojne noce, ostrzejszą pamięć i skupienie, bardziej stabilny nastrój i energia, lepszą równowagę i mniej upadków. Ale oto haczyk. Nie wszystkie suplementy magnezu tworzą się równe. Tlenek magnezu tanie, ale słabo wchłaniane i często powoduje biegunkę. Lepsze formy dla seniorów, glicynatu magnezu, cytrynianu magnezu lub magnezu malanu. Są one łagodniejsze na żołądku i znacznie bardziej absorbowalne. Idealna dawka dla większości seniorów wynosi od dwustu pięćdziesięciu do czterystu miligramów na dobę, w zależności od diety i warunków zdrowotnych. Źródła żywności do zwiększenia magnezu. Nie zapomnij o jedzeniu. Doskonałe produkty magnezurowe obejmują liściaste zielone, takie jak szpinak i kale, nasiona dyni i migdały, awokado, czarne fasola i soczewice, ciemna czekolada, tak z umiarem. Ale ze względu na wyczerpanie gleby, samo jedzenie często nie wystarczy, dlatego inteligentna suplementacja może zmieniać życie. Magnez może nie być błyszczący, ale dla seniorów to cicha moc. Naprawić niedobór i nagle wiele z tych starzejących się problemów, skurcze, słabe snu, mgła mózgu zaczyna blaknąć. Następnie przejdźmy do najlepszej witaminy numer trzy, tej, która twoja skóra nie może już wytwarzać wystarczająco. I bez niego twoje kości, odporność, a nawet nastrój zaczynają się kruszyć. Najlepsza witamina numer trzy, witamina D trzy, słoneczny składnik odżywczy, który walczy z kruchością po sześćdziesiąt.
Jeśli magnez jest cichym pomocnikiem, to witamina D trzy jest przełącznikiem głównym, składnikiem odżywczym, który decyduje, czy twoje kości pozostają silne, twój układ odpornościowy pozostaje czujny, a twój mózg pozostaje ostry. Oto rzeczywistość. Do czasu, gdy masz ponad sześćdziesiąt pięć lat, zdolność organizmu do robienia witaminy D trzy naturalnie spada o ponad pięćdziesiąt procent. Czemu? Ponieważ twoja skóra nie przekształca już światła słonecznego w witaminę D tak skutecznie. Dodaj do spędzania więcej czasu w pomieszczeniach, noszenia ochrony przeciwsłonecznej lub mieszkania w północnych obszarach o słabszym świetle słonecznym i niedoborze staje się niemal gwarantowana. Dlaczego witamina D trzy ma kluczowe znaczenie po sześćdziesięciu latach? Witamina D trzy nie chodzi tylko o kości, choć pomaga zapobiegać złamaniom. To bardziej jak hormon, który dotyka prawie każdego systemu w twoim ciele. Siła kości działa z wapniem i witaminą K dwa, aby utrzymać gęste kości i zapobiegać złamaniom. Niedobór ochrony mięśni prowadzi do osłabienia i wyższego ryzyka upadków. Obrona immunologiczna pomaga organizmowi zwalczać infekcje i naprawiać uszkodzenia. Zdrowie mózgu wspiera nastrój, pamięć i funkcję poznawczą. W rzeczywistości przegląd z dwa tysiące dwudziestego roku w British Medical Journal wykazał, że seniorzy z niską witaminą D mieli o pięćdziesiąt procent większe ryzyko zakażeń oddechowych, o trzydzieści procent większe ryzyko zgonu ze wszystkich przyczyn. Oznacza to, że wszystko od chorób serca do cukrzycy było bardziej prawdopodobne, jeśli poziom witaminy D trzy był niski. Objawy niskiej witaminy D trzy. Straszna część, większość seniorów nie wie, że są niedoborami. Objawy są często subtelne. Stałe zmęczenie, niski nastrój lub depresja, częste przeziębienia lub powolne wyzdrowienie od choroby, osiąganie kości lub słabe mięśnie, słaba równowaga i więcej upadków. Brzmi znajomo? Wielu seniorów Calding do po prostu blokiem budującym tkanki mózgowej. Chroni pamięć, skupienie i nastrój. Wspólna ochrona. Omega trzy zmniejsza sztywność i ból, pomagając łatwiej się poruszać. Długość. Wiele badań pokazuje, że omega trzy powolne starzenie się komórkowe poprzez ochronę swoich telomerów, końcowych czapek D N A. Krótko mówiąc, omega trzy nie tylko pomagają ci żyć dłużej, pomagają ci pozostać sobą dłużej. Problem z niedoborem omega trzy. Oto haczyk. sześćdziesiąt osiem procent dorosłych powyżej sześćdziesięciu lat życia w Ameryce ma niedobór omega trzy. Czemu? Ponieważ większość seniorów nie jedzą wystarczająco tłustych ryb i przetworzone potrawy pełne oleju omega sześć, kukurydzy, soi, kanola, naciskają równowagę w złym kierunku. Ta nierównowaga tworzy stan zapalny, co prowadzi do bólu stawów, mgły mózgu, chorób serca i szybszego starzenia się. Jak uzyskać wystarczającą ilość omega trzy po sześćdziesiątym?
Numer jeden. Jedz więcej tłustych ryb. Celować na dwie do trzech porcji tygodniowo łososia, sardynki, anchowies lub makrela. Numer dwa. Suplement mądrze. Wybierz wysokiej jakości olej rybny, który dostarcza co najmniej tysiąc miligramów połączonego E P A i D H A dziennie. W przypadku seniorów z problemami serca lub zapalnymi lekarze mogą zalecić dwa tysiące miligramów lub więcej. Numer trzy. Sprawdź etykietę. Szukaj oleju rybnego testowanego dla metali ciężkich, oczyszczonego dla bezpieczeństwa, a najlepiej w postaci trójglicerydów, lepiej wchłaniane. Numer cztery. Weź go z posiłkami, zwłaszcza ze zdrowymi tłuszczami, takimi jak awokado lub oliwa z oliwek, aby poprawić wchłanianie. Numer pięć. Alternatywy oparte na roślinach. Jeśli jesteś wegański lub alergiczny na ryby, omega na bazie A L G, trzy suplementy zapewniają D H A bezpośrednio. Źródła żywności omega trzy, łososia, sardyny, makrela, nasiona chia i nasiona lnu. Żółta forma, słabsza, ale nadal pomocna. Orzechy włoskie, jaja, podniesione pastwiska. Ale dla poziomów terapeutycznych samo jedzenie często nie wychronią twój mózg, serce, stawy i twoją zdolność do pozostania niezależnym w miarę starzenia się. Jeśli dodasz tylko jeden dodatek do swojej codie, jest szczęście. To nie tylko wiek. To codzienne wybory, które dokonujesz. Każda pigułka, każde ugryzienie, każdy nawyk albo zbliża cię do słabości lub bliżej siły. W jego lepszym zdrowiu chcemy, abyś to pamiętał. Starzenie się jest nieuniknione, ale cierpienie jest opcjonalne. Jeśli dzisiejsze wideo otworzyło oczy, nie pozwól, by się tu zatrzymało. Sprawdź etykiety na swoich suplementach dziś wieczorem. Porozmawiaj z lekarzem o testowaniu poziomu witaminy. I co najważniejsze, zacznij zastąpić szkodliwe z pomocnymi. Ponieważ twoje przyszłe zdrowie nie jest jeszcze napisane, piszesz to teraz z każdym wyborem. Powiedz nam w komentarzach, które witamina najbardziej cię dzisiaj zaskoczyła. Czy to ten, który bierzesz obecnie? A jeśli znalazłeś to cenne, naciśnij podobny przycisk, zapisz się i dzwoń do powiadomienia dzwonek, aby nigdy nie przegapić prawd zdrowotnych, które utrzymują cię silniejsi dłużej. Pamiętaj, że twoje najlepsze lata nie muszą być za tobą. Z odpowiednim odżywianiem nadal mogą być przed sobą.